Cześć! W tym odcinku mamy dla was świetną grę od polskiego studia iDream, czyli Jelly Defense. Gra jest nowym wydaniem nieśmiertelnych gier typu Tower Defense, jednak zamiast wież czy dział do dyspozycji mamy galaretowate stwory. Atakują nas stworki w różnych kolorach i na oba rodzaje mamy odpowiednio dostosowane do nich wieżyczki obronne. Nie możemy pozwolić, aby wrogowie zabrali nam wszystkie kryształy i opuścili mapę. Pierwszą rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest ścieżka dźwiękowa stworzona przez także polski zespół Hipki. Dzięki nim, mimo że niestety cała gra jest w angielskiej wersji językowej, możemy słuchać utworów z tekstem po polsku, między innymi tego, którego słychać w tle tego filmu. Wszystkie utwory zostały stworzone w klimacie idealnie pasującym do reszty gry. Kolejną zaletą jest świetna klimatyczna oprawa graficzna. Plansze, na których przyszło nam grać, są czarno-białe, jednak stwory zarówno te, które bronią dostępu do naszych kryształów, jak i te, które próbują nam je zabrać, są czerwone lub niebieskie. Wygląda to naprawdę świetnie. Na koniec pozostawiliśmy rzecz w grze najważniejszą, czyli grywalność, która w tej produkcji stoi na najwyższym poziomie. Gra potrafi nas przykuć do telefonu na dłuższy czas i sprawić radość nie mniejszą niż przy produkcjach na P C czy konsole. Podsumowując, przez cały odcinek chwalimy tę grę, choć nic od jej twórców nie dostaliśmy, ponieważ jest po prostu świetną grą zarówno na iOS, jak i na Androida. Na obu platformach zapłacimy za nią około dziesięć złotych, co nie jest wygórowaną ceną. Dajemy jej bez żadnego zawahania ocenę pięć na pięć.